When he nailed his ninety-five Theses to the cathedral door in Wittenberg, Martin Luther really didn't mean to turn the Christian world upside down.
Kiedy Marcin Luter przybił swoje dziewięćdziesiąt pięć tez do drzwi katedry w Wittenberdze, nie miał zamiaru wywracać chrześcijańskiego świata do góry nogami.
He just wanted to see a few changes in the Roman Catholic Church, his church.
Chciał jedynie ujrzeć kilka zmian w kościele rzymskokatolickim.
But Luther had started a fire that no one could put out.
Ale Luter wzniecił pożar, którego nikt nie mógł ugasić.
We know it as the Protestant Reformation.
Znamy to pod pojęciem reformacji protestanckiej.
It emphasized a new reliance on the sacred scriptures.
Podkreślała ona związek z Pismem Świętym. Luter uważał, że Słowo Boże to największy skarb, jaki ludzkość otrzymała.
Luther considered the Word of God to be the greatest treasure that humanity has received. Luther wanted to see that the Bible was translated into the vernacular so that common people could read the scriptures and benefit from them.
Pragnął widzieć Biblię przetłumaczoną na język prostego ludu, by każdy mógł ją czytać na własną korzyść. Dla Marcina Lutra i jego współpracowników Biblia była w centrum.
For Martin Luther and his colleagues, the Bible was central. It was the standard of truth and the benchmark of all doctrine.
Był to punkt odniesienia wszystkich prawd i doktryn. Ich mottem było sola scriptura, jedynie Pismo.
Their motto was sola scriptura, the scriptures only.
For Luther, the Bible is the sole authority for faith and practice.
Dla Lutra Biblia była jedynym autorytetem wiary i jej praktykowania. Takie podejście kwestionowało tradycję Kościoła.
That put the tradition of the church in question, or maybe we could put it this way.
Ujmę to tak. Dla Lutra Biblia była standardem, którym powinna być zmierzona kościelna tradycja.
For Luther, the Bible was the standard by which church tradition should properly be measured.
The Protestant Reformation was a movement of protest against the Roman Catholic institution and many of its teachings.
Reformacja protestancka była ruchem protestu przeciwko instytucji rzymskokatolickiej i wielu jej naukom.
It resulted in the proliferation of churches and denominations that we see today.
Skutkowało to rozprzestrzenianiem się kościołów i denominacji, które dziś widzimy.
Things might have turned out differently if the Roman Catholic Church had convened a general church council to consider the issues raised by the reformers, but early calls for a council seemed to fall on deaf ears.
Wszystko wyglądałoby inaczej, gdyby Kościół zwołał Sobór Powszechny, by rozważyć podnoszone przez reformatorów kwestie. Ale nawoływania o zwołanie soboru wydawały się trafiać w próżnię. Doktor John O'Malley, jezuicki historyk, mówi nam o tym.
Doctor John O'Malley, a Jesuit historian, tells us why.
Clement the Seventh was pope from uh, fifteen twenty-three until fifteen thirty-four, and he was afraid of a council, actually, because he was afraid the council might try to depose him.
Klemens siódmy był papieżem od tysiąc pięćset dwudziestego trzeciego do tysiąc pięćset trzydziestego czwartego roku. Obawiał się, że sobór mógłby próbować odsunąć go od władzy.
Uh, maybe an irrational fear on his part, but nonetheless, it was something that was very much in his own mind and in his own fears.
Może to była irracjonalna obawa z jego strony, jednak te lęki obciążały jego umysł.
The Pope wasn't the only one who didn't want a council.
Nie tylko papież nie chciał soboru. Król Francji sprzeciwił się zwołaniu soboru z powodów politycznych.
The King of France opposed it for strictly political reasons. And eventually the King of England took his own stand against it.
Król Anglii również ostatecznie przyjął postawę przeciwną. Naciski na zwołanie soboru rosły, aż w tysiąc pięćset czterdziestym piątym roku przywódcy katoliccy udali się do miejscowości Trydent, znajdującej się u stóp Alp w północnych Włoszech.
The pressure for a council mounted until finally, in fifteen forty-five, Catholic leaders traveled to the city of Trent at the foot of the Alps in northern Italy. Over a period of eighteen years, the Council of Trent grappled with some of the most critical issues the Roman Catholic Church had ever faced.
Przez osiemnaście lat sobór w Trydencie zajmował się najbardziej krytycznymi kwestiami, z jakimi kiedykolwiek musiał się zmierzyć Kościół katolicki.
The first real substantial issue that the council dealt with was what we might call the issue of authority, that is to say, the role of Scripture and then the role of church traditions.
Pierwszą rzeczą, jaką sobór się zajął, była kwestia autorytetu. Chodzi o rolę Pisma Świętego i o rolę tradycji Kościoła. Gaspare del Fosso, arcybiskup Reggio Calabria, podtrzymał dotychczasową naukę Kościoła, kiedy potępił protestantów za odrzucenie supremacji rzymskokatolickiej.
Gaspar de Fosso, Archbishop of Reggio Calabria, affirmed the standard church position when he denounced the Protestants for rejecting Roman Catholic supremacy.
Heretics of this age are trying to overthrow the authority of the church.
Heretycy naszych czasów starają się obalić autorytet Kościoła.
They claim to make the sacred scriptures the foundation of their faith.
Domagają się, aby uczynić Pismo Święte fundamentem ich wiary.
But it is the church, after all, that has authority over the scriptures.
Ale to Kościół posiada władzę nad Pismem.
It is the church that points us to the scriptures and declares them to be divine and explains them faithfully when they are difficult to understand.
To Kościół kieruje nas do Pisma Świętego. Uznaje je za święte i wiernie je objaśnia, gdy jest trudne do zrozumienia. Sobór Trydencki uchwalił, że autorytet Kościoła spoczywa na dwóch filarach.
Council of Trent resolved that the authority of the church rested on twin pillars, not on Scripture alone, but on Scripture and something that the council called tradition, the ongoing authority that descended, the faith that came from the apostles, that acted as a, a twin pillar alongside Scripture to sustain the teaching authority of the Catholic Church.
Nie tylko na Biblii, ale również na czymś, co nazwano tradycją, czyli przekazywaniem autorytetu i wiary, która pochodziła od apostołów. Wraz z Biblią pełniła ona funkcję drugiego filaru w celu podtrzymania autorytetu nauczania przez Kościół katolicki.
The Decree of Trent on uh, this issue of authority begins by saying that the faith of the church and practice of the church is based upon the teaching and preaching of Christ and the apostles, as this has come down to us in two ways, in the written tradition, that is say in the written scriptures, and then in the unwritten traditions that go back to the time of the apostles.
Dekret Soboru Trydenckiego w kwestii autorytetu zaczyna się słowami, że wiara Kościoła i jej praktykowanie osadza się na nauczaniu Chrystusa i apostołów. Otrzymaliśmy je na dwa sposoby: w formie spisanej, w postaci Biblii oraz w formie niepisanej tradycji, która trwa od czasów apostolskich.
The Catholic understanding was that, that Christ himself established the structure of the church, focused on the bishops, so that uh, when bishops uh, faced a dispute over the interpretation of Scripture, they couldn't just make up their minds as they pleased, but they had to take into account the decisions of preceding centuries of bishops and councils deciding questions.
Katolicy uważali, że sam Chrystus ustanowił strukturę Kościoła, skupiając się na biskupach. I kiedy biskupi spierali się co do interpretacji Biblii, musieli wziąć pod uwagę postanowienia biskupów z poprzednich wieków i soborów.
That was the tradition.
Na tym polegała tradycja, którą później biskupi wykorzystywali, by decydować o interpretacji Biblii.
So the tradition then becomes a lens through which uh, the bishops decide uh, an interpretation of Scripture.
Here was a fundamental position that still separates the Church of Rome from most of the Protestant world.
To stanowiło kość niezgody oddzielającą Kościół rzymski od większości protestantów.
By confirming the authority of unwritten tradition, the bishops at the council validated many non-biblical teachings and customs.
Potwierdzając autorytet niepisanej tradycji, biskupi na soborze zatwierdzili wiele niebiblijnych nauk i zwyczajów.
In this decree, the council does not list any of them, but we know from the discussions that issues that uh, were on their on the minds of the bishops were, for instance, uh, infant baptism.
W tym dekrecie sobór nie wymienia żadnych z nich, ale z dyskusji nad nimi wiemy, że były one rozważane przez biskupów. Na przykład chrzest niemowląt.
Where do you find that in the Bible?
Nie znajdziemy tego w Biblii, a jednak jest to przyjęta chrześcijańska praktyka.
And yet that's an established Christian practice. The teaching of the creed that Christ ascended into hell, not so clear where we can find that in the New Testament.
Nauka kreda, w którym Chrystus wstąpił do piekieł, to również trudno znaleźć w Nowym Testamencie.
What about uh, Sunday observance?
A co ze świętowaniem niedzieli?
Uh, that doesn't seem to be in the New Testament.
Tego też nie ma w Nowym Testamencie. Jak więc mogło dojść do zmiany Dnia Świętego z soboty na niedzielę?
So how could there be a change in the day of worship from Saturday to Sunday? To the Roman Catholic bishops at the Council of Trent, the answer was clear.
Dla biskupów na Soborze Trydenckim odpowiedź była oczywista.
The Sabbath, the most glorious day in the law, has been changed into the Lord's Day.
Szabat, najwspanialszy dzień w prawie, został zmieniony na Dzień Pański.
This has not been done by the command of Christ, but by the authority of the church.
Nie uczyniono tego nakazem Chrystusa, ale poprzez autorytet Kościoła.
Anabaptists.
Anabaptyści. Na wspomnienie tej nazwy gotowała się krew szesnastowiecznym zarówno katolikom, jak i protestantom.
Now there's a name to boil the blood of sixteenth century Catholics and Protestants alike. They got their name because they didn't believe in baptizing babies.
Otrzymali ją, ponieważ nie wierzyli w chrzest niemowląt.
And baptizing babies was standard practice for Christians at that time.
A było to standardową praktyką chrześcijan tamtych dni. Anabaptyści wierzyli, że chrzest jest przeznaczony tylko dla dorosłych, którzy rozumieją i przyjmują poselstwo Ewangelii.
Anabaptists believed that baptism was only for adults who understood and accepted the gospel message.
From the very beginning of the Anabaptist movement in uh, fifteen twenty-five, uh, authorities, both Catholic and Protestant, regarded the movement as a threat to the um, civil order of the state.
Od samego powstania ruchu anabaptystów w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku władze, zarówno katolickie, jak i protestanckie, uważały go za zagrożenie dla porządku publicznego.
These Anabaptists denied that church and state had any authority over a man's conscience.
Anabaptyści zaprzeczali, że Kościół i państwo mają jakąkolwiek władzę nad ludzkimi sumieniami.
And they taught that the common man could understand the Bible for himself, with no need for the church to interpret it for him.
Uczyli, że zwykły człowiek może zrozumieć Biblię bez potrzeby interpretacji Kościoła.
And the only true church is the one described in the New Testament, the Church of Jesus and the Apostles.
A jedynym prawdziwym Kościołem jest ten opisany w Nowym Testamencie, Kościół Jezusa i apostołów. Był to bardzo odmienny pogląd od katolickiego i o wiele bardziej radykalny niż pogląd protestancki.
This was very different from the Roman Catholic view and much more radical than the view of most Protestants.
The Anabaptists understood their renewal movement to be an attempt to um, restore the true church on the foundations of Christ's teachings in the gospel and also on the model of the early church as it's described in the book of Acts.
Anabaptyści uważali, że ich ruch odnowy stanowi próbę przywrócenia prawdziwego Kościoła w oparciu o nauki Chrystusa w Ewangeliach oraz o model wczesnego Kościoła opisany w dziejach apostolskich.
Some historians see Andreas Bodenstein von Karlstadt as the forerunner of the Anabaptist movement.
Niektórzy historycy uważają, że Andreas Bodenstein von Karlstadt był prekursorem ruchu anabaptystów. Niemal od początku przyjaźnił się z Marcinem Lutrem, ale ich przyjaźń dobiegła końca z powodu różnic teologicznych.
Early on, he was a friend and colleague of Martin Luther, but their friendship broke up over theological differences. Luther would accept anything that the Bible did not specifically reject or prohibit.
Luter przyjąłby wszystko, czego Biblia nie odrzuca i nie zakazuje w sposób wyraźny. Natomiast Karlstadt przyjąłby jedynie to, o czym Biblia wyraźnie uczy i nic poza nią.
Karlstadt, on the other hand, would accept only what the Bible specifically taught and nothing more. Karlstadt's study of the Scripture led him to the Bible Sabbath and its spiritual meaning.
Studiowanie Biblii przez Karlstadta doprowadziło go do biblijnego szabatu i jego duchowego znaczenia. Oto co napisał.
Here's what he says.
Zachowywanie szabatu posiada podwójny cel.
Sabbath keeping has a double object. In obedience to God, we must rest in peace and pray to God for all holiness and wait to receive it.
Będąc posłuszni Bogu, musimy odpoczywać w pokoju oraz modlić się do Boga o pełną świętość i wyczekiwać jej.
This rest is realized in man's recognition that holiness comes from no other source than Christ, and that we must be holy as God is holy.
Odpoczynek ten przychodzi przez uświadomienie sobie, że świętość nie pochodzi od żadnego innego źródła, jak tylko od Chrystusa i że musimy być tak samo święci, jak Bóg jest święty.
Kiedy mówi o szabacie, ma na myśli wewnętrzny rodzaj szabatu.
When he speaks about the Sabbath, he means uh, a kind of inner Sabbath, in contradiction to the, uh, or in opposition to the outer Sabbath or outward Sabbath.
W przeciwieństwie do szabatu zewnętrznego, interesuje go bardziej wewnętrzny szabat,
He is more interested in the inner Sabbath.
co oznacza odpoczynek Boży wewnątrz człowieka.
That means uh, the rest of God within me. One could call it a kind of uh, inner sanctification.
Można to określić jako rodzaj wewnętrznego uświęcenia.
This is his greatest concern.
Dla niego to było bardzo ważne.
And the outer Sabbath should be uh, a help to achieve this inner Sabbath.
A zewnętrzny szabat powinien pomóc osiągnąć ten wewnętrzny stan.
W przeciwieństwie do Karlstadta, Luter i inni reformatorzy zasadniczo zgadzali się, że biblijny szabat był nieistotny dla chrześcijan.
Unlike Karlstadt, Luther and other reformers generally agreed that the Sabbath of the Bible was irrelevant to Christians. Instead, they promoted Sunday, not as a Sabbath, but as a celebration of the resurrection of Christ.
Zamiast tego promowali oni niedzielę nie jako szabat, ale jako święto zmartwychwstania Chrystusa.
But Karlstadt believed that Sunday observance was merely a human invention.
Jednak Karlstadt wierzył, że nakaz zachowywania niedzieli był jedynie ludzkim wymysłem.
And he wasn't alone in that view.
Dwaj kaznodzieje anabaptystyczni, Oswald Glait oraz Andreas Fischer, prezentowali taki sam pogląd.
Two Anabaptist preachers, Oswald Glait and Andreas Fischer, took a similar position.
Now, when they read their Bible from beginning to end, they simply saw no precedent, no authority for this change that happened from a Saturday Sabbath worship to a Sunday worship, day of worship.
Czytając Biblię od początku do końca, nie dostrzegli żadnego precedensu, żadnego autorytetu mówiącego o zmianie święcenia soboty, biblijnego szabatu na niedzielę. To właśnie na Śląsku, w południowo-zachodniej Polsce, Glait i Fischer zaczęli nauczać o siódmym dniu tygodnia, sabacie.
It was in Silesia, that's southwestern Poland, that Glait and Fischer began preaching and teaching about the seventh-day Sabbath. This was a strong Anabaptist area, and the two men had great success in establishing groups of Sabbath keepers there.
Mieszkało tam dużo anabaptystów i ci dwaj mężowie odnieśli spory sukces, zakładając tam grupy zachowujące szabat. Byli bardzo przekonujący, ponieważ stosowali proste i logiczne argumenty, takie jak:
What made them so convincing was clear, logical arguments like these. The Ten Commandments are the basis of the moral law.
Dziesięć przykazań jest podstawą prawa moralnego. Dlatego szabat, czyli czwarte przykazanie, jest częścią tego prawa moralnego, któremu chrześcijanie mają być posłuszni.
Therefore, the Sabbath, the fourth commandment, is part of the moral law, which Christians are to obey.
Nie ma ośmiu czy dziewięciu, a raczej jest dziesięć przykazań.
There are not eight or nine, but rather ten commandments.
Nie możemy mówić, że część należy przestrzegać, a o innych zapominamy.
We cannot say that some are to be followed while others can be forgotten.
Sam Jezus zachowywał szabat.
Jesus himself kept the Sabbath. The apostles and the earliest church fathers taught the observance of the seventh-day Sabbath.
Apostołowie i pierwsi ojcowie Kościoła nauczali zachowywania szabatu.
It was Pope Victor and Constantine, the emperor, who established Sunday worship in the church.
To papież Wiktor i cesarz Konstantyn ustanowili kult niedzieli w Kościele.
On the other hand, God himself established Sabbath worship.
Z drugiej strony sam Bóg ustanowił dzień szabatu.
We should keep the Sabbath out of love for God.
Powinniśmy święcić szabat ze względu na miłość do Niego.
Neither Glait nor Fischer would die a natural death.
Ani Glait, ani Fischer nie umarli śmiercią naturalną. Glait został aresztowany, zabrany do Wiednia, tam więziony, torturowany i ostatecznie utopiony w Dunaju, co było typową karą dla anabaptystów.
Glait was ultimately arrested, taken to Vienna, imprisoned, tortured, and finally drowned in the Danube, a typical fate for an Anabaptist. Fischer's story is a little different.
Historia Fischera jest nieco inna.
In fifteen twenty-nine, Andreas Fischer and his wife show up in Slovakia preaching among the miners there.
W tysiąc pięćset dwudziestym dziewiątym roku Andreas Fischer i jego żona pojawili się na Słowacji, głosząc Ewangelię wśród tamtejszych górników.
And for this, they were arrested and they were taken to the Čičva Castle. The arrest took place in May.
W maju zostali za to aresztowani i zabrani do zamku Čičva.
They were held in the dungeon until August, at which time there was a trial of some sort.
Trzymano ich w lochu aż do sierpnia, kiedy to stawiono ich przed sądem.
Uh, both were condemned to death, the wife by drowning and Andreas Fischer by hanging.
Andreasa Fischera skazano na powieszenie, a jego żonę na utopienie. Żona zgodnie z postanowieniem została utopiona.
And the wife was indeed taken out and drowned.
The execution of Andreas Fischer was another matter altogether.
Egzekucja Andreasa Fischera to całkiem inna historia.
Oh, they hung him all right, from the castle tower.
Powieszono go na wieży zamkowej.
It seems he dangled at the end of that rope for hours, but he didn't die.
Wisiał przez kilka godzin, ale nie umarł. Być może lina się zerwała.
Maybe the rope broke. Maybe some friends cut him down.
Być może przyjaciele przecięli jego linę.
The record is unclear as to just how it happened.
Zapiski historyczne są niejasne, ale wiadome jest, że Andreas Fischer przeżył.
What is clear is that Andreas Fischer survived.
After Fischer's mysterious, or we, we might even say miraculous escape from, uh, from execution, he labored on for another ten years as an itinerant minister.
Po tajemniczej, a może nawet cudownej ucieczce Fischera kontynuował on pracę przez kolejne dziesięć lat jako wędrowny kaznodzieja. Pracował na terenach Moraw, Czech, na Słowacji i zdaje się, że miał on swego rodzaju trasę, którą wędrował przez następne lata.
He shows up in Moravia, he shows up in Bohemia, he shows up in Slovakia. He seemed to have a sort of a circuit that he traveled for the next ten years.
In fifteen forty, Andreas Fischer was captured and dragged off to the castle at Krasna Horka in what is now southern Slovakia.
W tysiąc pięćset czterdziestym roku Andreas Fischer został złapany i zaciągnięty do zamku w Krasnej Horce w dzisiejszej południowej Słowacji.
This time there was no trial, no escape, and no survivor.
Tym razem nie było żadnego procesu, żadnej ucieczki ani żadnego ocalałego.
It turns out that folks kept the seventh day Sabbath in widely scattered locations during the fifteenth, sixteenth, and seventeenth centuries.
Okazuje się, że ludzie zachowywali szabat w wielu miejscach w piętnastym, szesnastym i siedemnastym wieku.
We've already mentioned Russia, Ethiopia, Spain, India.
Omówiliśmy już Rosję, Etiopię, Hiszpanię i Indię.
But to find the most outstanding examples, we go to England.
Ale żeby odnaleźć najbardziej wybitne przykłady, udamy się do Anglii. To tam król Henryk ósmy przejął cały eklezjalny system od kościoła katolickiego.
There, King Henry the Eighth had taken the entire ecclesiastical system out of the Roman Catholic Church.
Przejął katedry, klasztory oraz zakony.
He took the cathedrals, the monasteries, and the convents.
Przejął również hierarchię kościelną, księży i biskupów na wszystkich poziomach.
He took the church hierarchy, priests and bishops at all levels.
Przejął ich wszystkich i stworzył swoją własną wersję narodowego kościoła protestanckiego, jakim jest Kościół Anglikański.
He took them all and created his own version of a national Protestant church, the Church of England. Eight people were killed and many more injured when the grandstand collapsed at Paris Gardens just outside London in January of fifteen eighty-three.
Ośmiu ludzi zginęło, a wielu zostało rannych, gdy zawaliła się główna trybuna w Paris Gardens pod Londynem w styczniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Było to niedzielne popołudnie, a wielki tłum zgromadził się, by oglądać walki z niedźwiedziami.
It was a Sunday afternoon, and a large crowd had gathered to watch a bear baiting.
Walki z niedźwiedziami to były okrutne, ohydne, nieludzkie spektakle, na których ludzie wiwatowali, gdy sfora groźnych psów atakowała zakute w łańcuchy niedźwiedzie.
Bear baitings were cruel, hideous, and inhumane spectacles where people cheered as packs of vicious dogs attacked chained bears.
Była to popularna forma rozrywki w szesnastowiecznej Anglii.
It was a popular form of entertainment in sixteenth century England. Queen Elizabeth herself was a fan.
Sama królowa Elżbieta była ich fanką.
Was the Paris Garden tragedy a sign of God's anger against a society that profaned the Holy Sabbath?
Czyżby tragedia w Paris Garden była wyrazem gniewu Bożego przeciwko ludziom, którzy profanowali święty szabat? Tak właśnie myśleli purytańscy kaznodzieje.
That's what Puritan preachers thought.
The Puritans were people in the Church of England desiring to rid the church of practices and beliefs that they felt were inconsistent with Scripture.
Purytanie wywodzili się z kościoła anglikańskiego. Chcieli usunąć z kościoła praktyki i wierzenia, które uważali za sprzeczne z Pismem Świętym.
The Bible is now available to more and more people in English, and so they're, it's easier for them to realize that there are discrepancies that, well, why are we doing this when the Bible Says we should be doing this.
Biblia w języku angielskim była już wtedy powszechnie dostępna dla ludzi, więc łatwiej było im dostrzec pewne sprzeczności.
They became called Puritans because they wished to purify the church.
Nazwano ich Purytanami, ponieważ pragnęli oczyścić Kościół.
The Church of England, the Anglican Church, was very much like the Roman Catholic Church.
Kościół anglikański był bardzo podobny do Kościoła rzymskokatolickiego.
There was some Reformation theology, but much Roman Catholic form and substance survived.
Istniała pewna teologia reformacyjna, ale zachowało się wiele katolickich form liturgicznych.
For the Puritans, there hadn't yet been enough Reformation in England, so the Puritans thundered against the Sabbath breakers, those gamblers and theater goers.
Dla Purytan nie była to jeszcze pełna reformacja. Tak więc grzmieli przeciwko tym, którzy łamali szabat, między innymi hazardzistom i chodzącym do teatrów. Musiała to być ciężka walka z Williamem Szekspirem i jego sztukami wystawianymi na scenie.
This must have been an uphill battle with William Shakespeare and his great plays coming on the scene. Most of this Puritan clamor for Sabbath reform was not about the Sabbath at all.
Większość Purytan domagała się reformy szabatu, która tak naprawdę wcale nie dotyczyła szabatu.
It was about stricter observance of Sunday.
Chodziło o surowsze zachowywanie niedzieli.
There were a few, however, who called for a real Sabbath reformation, a return to the Sabbath of the Bible.
Byli jednak tacy, którzy nawoływali do prawdziwej reformy szabatu, czyli do powrotu do biblijnej soboty.
These became known as the Seventh-day Men.
Byli oni znani jako mężowie dnia siódmego.
One of the first heroes among the Seventh-day Men was a woman, Dorothy Trask.
Jednym z pierwszych bohaterów wśród nich była kobieta Dorothy Trask. Jej mąż, John Trask, był gorliwym purytaninem, który został aresztowany w tysiąc sześćset siedemnastym roku za namawianie ludzi do święcenia dnia siódmego.
Her husband, John Trask, was a zealous Puritan who was arrested in sixteen seventeen for urging people to keep the seventh day holy. He recanted his Sabbath views in order to avoid life imprisonment.
Wyrzekł się on swoich poglądów co do szabatu, by uniknąć dożywotniego więzienia, ale Dorothy była z twardszej gliny.
But Dorothy was made of sterner stuff. She went to prison for her Sabbath beliefs and remained there until the day she died.
Poszła do więzienia za wiarę w szabat i pozostała tam aż do śmierci.
In sixteen twenty-eight, an Anglican clergyman named Theophilus Brabourne produced the first English language book calling for the observance of the seventh-day Sabbath.
W tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku angielski duchowny Theophilus Brabourne wydał pierwszą anglojęzyczną książkę wzywającą do zachowywania szabatu dnia siódmego.
His discourse upon the Sabbath day laid the theological foundations for a movement that in one form or another has continued into the twenty-first century.
Jego rozprawa nad dniem szabatu położyła teologiczny fundament pod ruch, który w takiej czy innej formie przetrwał do dwudziestego pierwszego wieku.
It is the seventh day, the Sabbath of creation, that we need to keep holy.
To właśnie siódmy dzień, szabat stworzenia, mamy święcić.
When you can show me from the scripture that there is any other seventh day than the day we call Saturday, the last day of the week, then I might be persuaded that the fourth commandment means some other seventh day besides Saturday.
Jeśli pokażecie mi w Biblii, że istnieje jakiś inny siódmy dzień od tego, który nazywamy sobotą, ostatnim dniem tygodnia, wówczas być może przekonalibyście mnie, że czwarte przykazanie dotyczy jakiegoś innego dnia siódmego poza sobotą.
The basis of Brabourne's Sabbath arguments was the supreme authority of the Bible.
Podstawowym argumentem Brabourne'a na rzecz szabatu był najwyższy autorytet Biblii.
He insisted that Saturday is the seventh day.
Utrzymywał, że sobota jest siódmym dniem tygodnia ustanowionym przez Boga w akcie stworzenia oraz siódmym dniem z dekalogu.
The seventh day of the week is established by God at creation, and the seventh day of the Ten Commandments.
I care not whether you keep Saturday Sabbath, Sunday Sabbath, or Monday Sabbath.
Nie dbam o to, czy zachowujecie sobotę jako szabat, niedzielę jako szabat, czy poniedziałek jako szabat.
But if we have respect to God or to his scriptures, let us give him a day of his own choice and not another.
Ale jeżeli mamy w poszanowaniu Boga i Jego Pismo Święte, zachowujemy ten dzień, który On sam wybrał, a nie jakiś inny.
He makes a lot of sense.
In sixteen sixty, Brabourne published a pamphlet claiming that the Saturday-Sunday issue was the greatest controversy in the Church of England at that time.
W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku Brabourne opublikował broszurę, w której stwierdził, że kwestia soboty i niedzieli była wtedy największą kontrowersją w kościele anglikańskim.
His great hope was that the entire Church of England would convert from Sunday keeping to the observance of the seventh day Sabbath.
Jego wielką nadzieją było to, aby cały kościół anglikański zaczął święcić szabat dnia siódmego zamiast niedzieli. W kwestii szabatu Brabourne kładł szczególny nacisk na zapis biblijny.
Braburn's main emphasis in terms of the Sabbath was the biblical record, from creation through the Ten Commandments, through the teachings and practice of Jesus, through the apostles in the first century church.
Od stworzenia świata przez dziesięć przykazań do nauczania i praktykowania wiary przez Jezusa i apostołów w pierwszym wieku nie było żadnej zmiany dnia.
There was no change in the day. And so he contended the church should be worshiping on the seventh day Sabbath.
Utrzymywał on zatem, że Kościół powinien święcić szabat siódmego dnia tygodnia.
Brabourne's theology of the Sabbath was essentially Christ-centered.
Teologia Brabourne'a na temat szabatu była zasadniczo chrystocentryczna.
In addition to regarding the Sabbath as a memorial of creation, which he did, he also regarded it as a sign of redemption in Christ.
Oprócz uznawania szabatu za pamiątkę aktu stworzenia, widział w nim również znak odkupienia w Chrystusie.
The official church position was that the fourth commandment belonged to the ceremonial law that ended with the death of Christ on the cross.
Oficjalne stanowisko Kościoła zaliczało czwarte przykazanie do prawa ceremonialnego, które dobiegło końca wraz ze śmiercią Chrystusa na krzyżu.
Brabourne called that kind of reasoning a monstrous hodgepodge, and he pointed out that all Ten Commandments had been written on stone by the hand of God, and there was nothing ceremonial about any of it.
Brabourne określał tego rodzaju myślenie jako ogromne nieporozumienie. Wykazywał, że wszystkie dziesięć przykazań zostały wyryte w kamieniu ręką Bożą i nie ma w nich niczego ceremonialnego.
The moral law, or Decalogue, spoken by God and wrote with his finger in tables of stone, is still in force.
Prawo moralne, dekalog, wypowiedziany przez Boga i zapisany Jego palcem na kamiennych tablicach, jest nadal aktualny.
Brabourne's opponents argued that Christ himself had changed the Sabbath to the first day of the week.
Przeciwnicy Brabourne'a dowodzili, że sam Chrystus zamienił szabat na pierwszy dzień tygodnia.
He replied that such a claim was a notorious slander raised against Christ.
Takie zarzuty nazywał notorycznym oszczerstwem wobec Chrystusa.
He supported his view by pointing out something that should have been obvious even to his adversaries.
Wskazywał na to, co było oczywiste nawet dla jego przeciwników.
The scriptures contain no record of Christ saying even one word about altering the Sabbath.
Biblia nie zawiera żadnej wzmianki, że Chrystus wypowiedział chociaż jedno słowo co do zmiany szabatu.
Brabourne claimed that Sunday observance was an error to be charged to the Church of Rome, rooted in tradition, not scripture.
Brabourne twierdził, że zachowywanie niedzieli jest błędem obciążającym Kościół katolicki, zakorzenionym w tradycji zamiast w Biblii.
Other Seventh-day men would agree with him.
Inni zwolennicy dnia siódmego zgadzali się z nim.
They were not shy about blaming Rome for the Saturday to Sunday change.
Nie bali się obwiniać Rzym o zmianę Dnia Świętego i apelowali do angielskiego parlamentu, by naprawił ten błąd.
They called for the English Parliament to correct the error. We do hereby, in God's stead, exhort you to bring back the Lord's holy Sabbath to its proper day.
Niniejszym w obliczu Boga usilnie namawiamy was do przywrócenia świętego pańskiego szabatu na właściwy dzień.
Taka mowa była niebezpieczna.
That kind of talk was dangerous. Some of the Seventh-day men paid dearly for their brave words.
Kilku z tych mężów drogo zapłaciło za swe słowa.
In sixteen thirty-two, Theophilus Brabourne himself was arrested and confined in London's Gatehouse Prison.
W tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku Theophilus Brabourne został uwięziony w londyńskim więzieniu Gatehouse.
The court fined him one thousand pounds, that's something like one hundred fifty thousand U S dollars in today's money.
Sąd skazał go na karę tysiąca funtów. Dzisiaj jest to około sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich.
They stripped him of his ministerial license and ordered his excommunication from the Church of England.
Pozbawili go kaznodziejskiego uprawnienia i ekskomunikowali z kościoła anglikańskiego.
Besides all that, he spent a year and a half behind bars.
Oprócz tego spędził półtora roku za kratami. James Ockford był baptystą, który mieszkał w mieście Salisbury.
James Ockford was a Baptist who lived in the city of Salisbury, and in the year sixteen fifty he wrote a book advocating observance of the seventh day entitled The Doctrine of the Fourth Commandment.
W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym napisał książkę głoszącą zachowywanie dnia siódmego pod tytułem Nauka czwartego przykazania. Jednym z jego czołowych argumentów zapisanych na stronie tytułowej było to, że czwarte przykazanie zostało zniekształcone przez papiestwo.
One of his main arguments, according to the title page, was that the fourth commandment had, quote, been deformed by popery, end quote.
one hundred copies of Ockford's book were seized by authorities of the mayor of Salisbury, and a sample was sent to Parliament.
Sto kopii książki Ockforda zostało skonfiskowanych przez burmistrza Salisbury, a jedną wysłano do parlamentu.
Within a matter of days, the House of Commons condemned the book on the grounds that it was erroneous, scandalous, and profane, and ordered that all copies in England and Wales be publicly burned.
W ciągu kilku dni Izba Gmin potępiła tę książkę, uznała za oszczerczą i bluźnierczą oraz nakazała, by wszystkie kopie w Anglii i Walii zostały publicznie spalone. Sam Ockford został ekskomunikowany i skazany na więzienie.
Ockford himself was excommunicated and sentenced to prison. As for his book, only one copy survives to this day in the library of Christ Church in Oxford, England.
Zaledwie jedna kopia jego książki przetrwała do dziś. Znajduje się ona w bibliotece Christ Church w Oksfordzie.
Another Sabbath reformer, Francis Bampfylde, was a descendant of Sir Francis Drake and brother of a distinguished member of Parliament.
Kolejny reformator szabatu, Francis Bampfylde, był spokrewniony z Francisem Drake'em i bratem wybitnego członka parlamentu. Był jednym z największych angielskich kaznodziejów w tamtym czasie, ale jego nonkonformistyczne poglądy doprowadziły do jego uwięzienia w tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim roku.
Although he was one of the greatest English preachers of his day, his nonconformist views landed him in prison in sixteen sixty-three. It was there in the Dorchester jail that he discovered the Bible Sabbath and started observing the seventh day.
Tam, w więzieniu w Dorchester, odkrył biblijny szabat i zaczął zachowywać siódmy dzień tygodnia.
Several other inmates joined him.
Kilku innych więźniów dołączyło do niego.
After his release, Bampfylde became a leading proponent of the Sabbath.
Po jego zwolnieniu stał się on czołowym zwolennikiem szabatu.
He went to London and tried to organize a union of Sabbath-keeping congregations there.
Udał się do Londynu i tam próbował zorganizować stowarzyszenie religijne osób zachowujących szabat.
Ten years later, in sixteen eighty-three, he was arrested while preaching to his congregation in London.
Dziesięć lat później, w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, został aresztowany podczas wygłaszania kazania.
He died in his prison cell a year later.
Zmarł w celi więziennej rok później.
Despite hardship and persecution, the Seventh-day movement flourished in seventeenth century England.
Pomimo trudności i prześladowań, ruch Dnia Siódmego rozkwitał w siedemnastowiecznej Anglii. Liczne stowarzyszenia zbierały się w wielu miejscach tego kraju, aby w sobotę wielbić Boga.
Numerous congregations gathered for worship on Saturday in widely scattered parts of the country. Woodham Mortimer was home to one of the most prominent and influential of the Seventh-day men.
Woodham Mortimer było kolebką dla jednego z najbardziej wpływowych mężów Dnia Siódmego.
Physician to three sets of English kings and queens, Peter Chamberlain was a famous doctor and a longtime Sabbath keeper.
Peter Chamberlain był słynnym lekarzem trzech angielskich monarchów, który od wielu lat zachowywał szabat.
Take a look at his tombstone.
Spójrzcie na jego nagrobek.
As for his religion, he was a Christian, keeping the seventh day Sabbath above thirty-two years.
Co się tyczy jego religii, był on chrześcijaninem zachowującym szabat dnia siódmego od trzydziestego drugiego roku życia.
In sixteen eighty-two, he wrote an open letter to the Lord High Chancellor, calling the Pope the triple-crowned little horn changer of times and laws, a reference to a startling prophecy from the Old Testament book of Daniel.
W tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim roku napisał list otwarty do przewodniczącego Izby Lordów, nazywając papieża małym rogiem z trzema koronami zmieniającymi czasy i prawa, co było odniesieniem do zaskakującego proroctwa ze Starego Testamentu z Księgi Daniela.
And he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and think to change times and laws.
Będzie mówił zuchwałe słowa przeciw Najwyższemu i wytracał świętych Najwyższego. Będzie zamierzał zmienić czasy i prawa.
Peter Chamberlain, along with other Seventh-day men, believed that this prophecy foretold the Roman pontiff's attack on the Bible Sabbath.
Peter Chamberlain wraz z innymi mężami Dnia Siódmego wierzyli, że to proroctwo przepowiedziało papieski atak na biblijny szabat.
Were Chamberlain and the others right?
Czy Chamberlain i inni mieli rację? Niektórzy krytycy uważają ich poglądy za dzikie urojenia fanatycznych nonkonformistów.
Some critics see their views as the wild imaginings of rabid nonconformists. But however radical their point of view, the Seventh-day men of seventeenth and eighteenth century England started something that is still going on.
Ale jakkolwiek radykalne były ich poglądy, to ci mężowie dnia siódmego z siedemnasto- i osiemnastowiecznej Anglii zapoczątkowali coś, co trwa po dziś dzień.
The Seventh-day Baptists, their immediate spiritual descendants, carried their Sabbath doctrine across the centuries and across the Atlantic to the New World.
Baptyści dnia siódmego i ich bezpośredni duchowi następcy głosili ich naukę o szabacie przez kolejne wieki, a nawet zanieśli ją poprzez Atlantyk aż do Nowego Świata.
The Puritans of Boston used the sword to enforce their religion.
Purytanie w Bostonie używają miecza, aby wymusić swoją religię.
But to force religion on an unwilling convert is nothing less than the rape of a soul.
Ale narzucanie religii siłą tym, którzy nie chcą się nawrócić, to nic innego jak gwałt na duszy.
See, the sword of man can force an entire nation into a sort of formal religious pretense.
Miecz może zmusić cały naród do formalizmu i religijnej obłudy. Ale dla Boga nie ma to żadnej wartości.
But that is worthless before God.